Tymczasem próbując przynajmniej dostać jednego Seabista.
Ja próbuję znaleźć. A dobra, bo dwie, cztery. Dwie czwórki dałeś. Aha, no to sorry, to tam jedna musi być. Kto mi pomoże zrobić trialsy? Kto mi pomoże zrobić trialsy?
O, jest Seabist.
Trialsy robię. <laughs> Jaki bambik z Afryka. <laughs> Dzięki za psa. Znowu jadę pociągiem sam. Zdechły zombiak ze mną. <laughs> Gość już nawet piosenki wymyśla.
A dwa Seabisty mi się zespiły na raz XD. Mam dwa Seabisty przy sobie XD.
Ten. No robię trialsy. Kto mi pomoże z trialsami?
Ja nie, sorry, ja sobie zmieniam na Angela. W razie.
Dobra. Ej, dragony, nie chcecie mi pomóc?
Bo Dragony to by cię dotknęły na trasach, a nie
Ja mogę. Okej.
Dobra, mam 2 miliony, stać mnie w końcu na tego Angela V4. Znaczy V3.
No jakbyś mógł.
Tylko fragmenty potrzebuję, bo nie stać mi na Race Reload. Ktoś chce porobić trials, ten no kurde. Rajdy?
Dobra, pomogę ci. No dobra, rajdy ci mogę pomóc jeszcze zrobić. Bo ja potrzebuję niebieskim zębatkę. W sensie chodzi ci o tą, witam. Chodzi ci o tą, którą dostaje się na samym początku, nie? Na... Jak to się nazywa? To się nazywa ten Blue Gear. Tak? Z Mirage Island potrzebujesz.
Hej, Azrael, chcesz rajdę zrobić?
Azrael, chodź pomóż w rajdach.
Dawaj, ktoś na rajdę, chodź.
Ale trzeba znaleźć ją, no. Dobra, dobra.
Kogo chcesz znaleźć? Miłość twojego życia?
Maybe. Ba. <laughs> Kocham tą reakcję. O, mam rakietę. Pozdro. Roketa. Ja nienawidzę. O, czekajcie, bo tu jakiś NN jest, to nie, to chodź tu. Czekaj, Azrael, nie tam, bo tu jakiś NN właśnie wpieprza nam się w rajdy. Chodźcie szybko.
Dawaj, szybko, szybko, ustawię cię, ustawię cię. Dawaj, jeszcze ostatnia osoba.
Szybko, jeszcze ostatnia.
Dobra, kto się załapie, ten się załapie.
Aha. Aha, bo to nie NN, on jest z live'a, sorry mordo. Sorry, <laughs> ty jesteś z live'a przecież.
<laughs> Kto się załapał, ten się załapał.
O, nie załapałem się. <laughs>
<laughs>
Sorry.
Widzę.
Ty z live'a jesteś przecież.
Ej, Azrael, jak będziesz na... Azrael, patrz tu, jak dostanę Angela, to zmienisz się na Marines i pozwolisz mi się zabić, żebym miał ten nowy 3.
Tu się nie da. Bro, 15 zombiaków mi przez okno weszło. Jak próbuję przez nie wyjść, to się nie da. Dołączam.
<laughs>
<laughs> Zrage'ował się. <laughs> Kocham tą reakcję.
Już będę mógł zrobić trials, nie? Bo mi Azrael pomoże V4 Angela zrobić.
O, sorry mordo, sorry, jeszcze raz sorry.
Mam rakietę. Pozdro.
Teraz płać softami.
Roketa. <laughs> Za to, że cię nazwałem NN-em jakimś.
A musisz...
Ja nienawidzę.
Tam, zapłacisz mu softami, co ty na to? I mi wyślesz przy okazji jednego.
Za to, że cię jakimś NN-em nazwałem, że jakiś NN wbija nam się w rajdy.
Poczekajcie, bo tu jakiś NN jest, to nie, to chodź tu.
<laughs> Sorry.
Czekaj, Azrael, nie tam, bo tu jakiś NN właśnie wpieprza nam się w rajdy.
Ej, to... Kmitek, ty mi pomagasz, nie? Chill dude, pomagasz robić trialsy?
Chodź szybko.
Dawaj, szybko.